Przed Państwem odświeżona wersja Samsunga Odyssey G3.
Tam się patrz,
Kolego, my przeszliśmy na ty? Pełną nazwę proszę.
a nie tu.
Samsung Odyssey S24AG320UN. Dobrze to zapamiętałem? Dzień dobry, z tej strony Hutson i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale x-komu. W zeszłym roku pokazywałem Wam budżetową propozycję monitora od Samsunga z serii Odyssey, model F24 G35. No i dalej nie jestem w stanie tego powtórzyć, bo to rebus, którego ja rozwiązać nie potrafię. Jeżeli Wy wiecie, o co tam chodzi, to piszcie śmiało w komentarzach. Po prostu Samsung Odyssey G3. Tania, ale bardzo ciekawa propozycja, która szybko stała się bestsellerem w segmencie monitorów do 1000 zł. 24 cale, Full HD, matryca VA, bardzo dobry kontrast, 144 Hz odświeżanie wsparte synchronizacją odświeżania, niespotykane jak na ten segment możliwości regulacji i naprawdę dobra jakość wykonania. Sprzęt, jak to zwykle bywa z tak tanimi modelami, musiał iść gdzieś na ustępstwa, ale wciąż stanowił ciekawą propozycję wśród swojej konkurencji. W tym odcinku przedstawię Wam odświeżoną wersję tego monitora, a mianowicie Samsunga Odyssey S24 AG320UN za nazwę 3x10. No widać, Samsung lubi takie tajemnicze i łatwe do zapamiętania nazewnictwo, ale w sumie jak coś się sprzedaje, to czy warto to zmieniać? Okazuje się, że Samsung potrafi w renowację, no i zmian jest sporo, ale na parę kroków do przodu przypadło kilka w tył. Czym różni się nowy Odyssey G3 od swojego poprzednika i czy jest to dalej tak ciekawa propozycja w segmencie monitorów do 1000 zł? Zapraszam do oglądania, jedziemy od początku. Pudełko poręczne, upakowane tak by zajmowało jak najmniej miejsca, a w nim monitor, kabel DisplayPort, zasilacz, piękne, przezroczyste, błękitne elementy na tył obudowy, no jest i ona, płyta CD z instrukcją oraz papierologia. Odświeżona wersja to dalej 24-calowy monitor o rozdzielczości Full HD i matrycy VA. Pierwszą zmianą jest wyższe odświeżanie, które wynosi teraz 165 Hz i wsparte jest FreeSynciem w wersji premium. Czas reakcji podawany przez producenta przy wsparciu funkcji Motion Picture Response Time również wynosi 1 milisekundę, więc te zmiany, jeśli chodzi o specyfikację, są dość kosmetyczne, a największą różnicę możemy zauważyć w wyglądzie tego monitora. To właśnie jeśli o design chodzi, zmiany są najbardziej widoczne, no i przyznam się, że szanuję Samsunga za chęci, bo porównując ich do konkurencji, która magluje ten sam projekt przez parę dobrych lat, mogli zrobić dokładnie to samo, no i monitor dalej by się pewnie sprzedawał, a tak to już w tym najmniej istotnym elemencie mamy zmiany. Jak ktoś będzie chciał kolekcjonować wszystkie Odyssey G3, no to producent daje tutaj taką możliwość, bo będą się one czymś od siebie różniły.
Nowa ramka dolna z bardziej gamingowym wykończeniem, bez tak widocznego loga Samsunga po środku. Pod spodem znajdziemy joystick do sterowania menu. Jest to pierwsza znacząca zmiana na plus, bo ostatnio przyciski z tyłu były jakimś koszmarem. Małe ramki okalające matrycę, no i przechodzimy na tył, a tam naprawdę jest ciekawie. Dalej futurystyczny, mocno kosmiczny design, który tym razem sporo pożycza od testowanego przeze mnie dawno temu 32-calowego Samsunga Odyssey G5. Bardzo oryginalna faktura plastiku, która wygląda jak struktura stroju jakiegoś superbohatera. Po środku wtopiony przezroczysty fragment błękitnego plastiku montowany oddzielnie, który mi osobiście bardzo się podoba. Niby sporo się tutaj dzieje, ale ze smakiem. Po boku mamy jeszcze logo serii Odyssey. No i tyle. Solidne, oryginalne ramię pewnie utrzymuje ekran. Tym razem nie mamy żadnych otworów na kable, ale za to producent dorzuca gumowy, odpinany zaczep, który przytrzyma nasze kable. Ramię pozwala na regulację sprzętu w każdym możliwym kierunku. Wysokość, obrót, kąt odchylenia, no i do tego pivot, co w sprzęcie z tej półki cenowej dalej robi bardzo duże wrażenie. U dołu ramienia subtelne logo serii Odyssey, które przechodzi w podstawę o rozstawie nóżek wynoszącym około 45 cm. Dalej pewnie trzyma się biurka i bardzo ciężko ją przesunąć. Wzór. Na koniec porty. Tutaj kolejny krok w przyszłość, bo Samsung pozbył się retro wejścia VGA i dostajemy kompletne minimum. Jedno wejście HDMI 1.4, jedno DisplayPort 1.2, wyjście słuchawkowe i tyle. Sprzęt ten jest zaprojektowany naprawdę precyzyjnie. 24 cale perfekcyjnie współgrają z rozdzielczością Full HD, dając wzorowe 92 piksele na cal, co uznawana jest za wartość wzorcową, jeśli chodzi o wygodę użytkowania monitora. Oczywiście dalej taka rozdzielczość sprzyja generowaniu wymaganego pod 165 Hz odświeżanie klatkażu, więc wszystko wydaje się tu być na swoim miejscu. Media w rozdzielczości Full HD nie są okropnie rozciągnięte jak na większych gabarytach i oglądają się bardzo przyjemnie, ale jak YouTube jest naszym głównym dostawcą multimediów, powinno być wzorowo. Jeśli chodzi o pracę z mediami, nie mamy za dużo przestrzeni, żeby wygodnie dostosować ją pod siebie. Dużo wygodniej montuje się na większych monitorach, no więc w przypadku 24 cali najlepiej wesprzeć się kolejnym monitorem pod odsłuch wideo. Kłopotliwa może być w tym przypadku również temperatura barwowa tej matrycy wynosząca 6600 kelwinów, ponieważ tak jak ostatnio monitory Samsunga fabrycznie idą w stronę zimniejszych barw. Przyznam się Wam, że treści zmontowane na tym sprzęcie wyglądały inaczej na innych urządzeniach jak telefon czy telewizory. Trzeba na to uważać, bo choć kalibracja pomogła, to jednak strzeżonego wiadomo. Co do matrycy VA, w starej G3 sporą zaletą był dość dobry kontrast jak na ten rodzaj matrycy przystało. Wynosił on stosunek 3580 do 1. Jest to wartość prawie trzykrotnie większa niż w przypadku IPS-ów czy TN-ek. Tutaj niestety zmierzony kontrast wyniósł 2655 do 1, Więc to ten przysłowiowy krok w tył. A jak prezentuje się reszta pomiarów? Odwzorowanie przestrzeni barwowych jest praktycznie identyczne jak przy starej G3. Średnia delta E po kalibracji wyniosła wzorowe 22 setne, delikatnie słabsza maksymalna jasność wynosząca 245 kandeli na metr kwadratowy, równomierność podświetlenia na bardzo dobrym poziomie, na krawędziach spadająca średnio o 10% najwyższej wartości. Backlight bleeding to kolejny mocny punkt Odysseya G3, nawet na najwyższej wartości ISO nie widać żadnych prześwietleń. Brawo! No ale ghosting, czyli kwestia, która była największym problemem starej G3, tutaj niestety dalej daje się we znaki. Niestety Samsungowi nie udało się tego problemu rozwiązać, mimo że tym razem mamy cztery poziomy funkcji Response Time: Standard, Fast i Fastest. Różnice między tymi trybami są dość małe, a ciemna poświata za naszą postacią jest bardzo widoczna. Funkcja Fastest przy Motion Picture Response Time wyostrza obraz, ale w bardzo inwazyjny sposób i nie wygląda to za dobrze. Minus, po włączeniu FreeSynca funkcja Response Time nie jest dostępna. Czas na najważniejsze, gaming. Na moim Gamerze 600 grało się bardzo przyjemnie. No i co najważniejsze, płynnie. Jeśli spytacie mnie, czy czuję różnicę między 144 a 165 Hz odświeżaniem, no to szczerze powiem, nie bardzo. Wierzę jednak, że minimalnie wpływa to na jeszcze płynniejszą rozgrywkę, więc to kolejny krok do przodu. No i chyba największa zmiana, jaką komunikuje Samsung. Zawsze tych herców lepiej mieć na pokładzie więcej. Kolory są ok, ale grałem na lepszych monitorach z tej półki cenowej w tym aspekcie, jednak co IPS to IPS. Kolory mogą wydawać się delikatnie wyblakłe, ale można pobawić się ustawieniami w menu tak by ocieplić delikatnie zimnawą temperaturę barwową. Najważniejsze, mamy tutaj synchronizację odświeżania, mimo że sprzęt nie jest oficjalnie G-Sync compatible. Sprawdziłem i z moim RTX-em 2070 Super Gaming G-Sync odpala przy maksymalnych możliwych ustawieniach. A jak jest w przypadku Xboxa Series X? Kiedy ktoś zajmuje nam ciągle telewizor, z braku innej opcji można go podpiąć pod ten monitor. Przy rozdzielczości Full HD mocno okrajamy możliwości Xboxa, ale pogramy na 120 Hz odświeżaniu. W moim przypadku miałem gdzieś z tyłu głowy, że jest tutaj za dużo stłumionej mocy, więc pod konsolę nowej generacji lepiej dostosować bardziej adekwatne okno. No upartego grać jednak się da. Jeśli chodzi o Nintendo Switcha, jest to para wręcz idealna. Jest naprawdę dobrze, bo tak jak powtarzam Wam zawsze, Switch po podpięciu do stacji dokującej przesyła obraz w rozdzielczości Full HD. No i tutaj wszystko się zgadza, bo na ekranie o natywnej rozdzielczości Full HD nie uwydatnione są mankamenty tej rozdzielczości, tak jak w przypadku mediów o tej samej rozdzielce, kiedy są one rozciągnięte na większych ekranach. No i wygląda to naprawdę ślicznie, gra się świetnie, pod Switcha jest to naprawdę bardzo dobra opcja. Czas na menu. Powtórzę się jeszcze raz, szacun, że w kwestii sterowania zrezygnowano z niewygodnych przycisków z tyłu na rzecz joysticka pod dolną ramką.
Menu identyczne jak w 32-calowym Odysseyu G5, prezentuje się bardzo ładnie. Po kliknięciu szybkie menu, tam wejścia, blokada niebieskiego światła i wejście do menu głównego, tam opcję Games z ustawieniem odświeżania, funkcją Response Time, włączeniem FreeSynca, Black Equalizer czy włączenie celownika. Powtórzę jeszcze raz, po włączeniu FreeSynca nie możemy ustawić praktycznie żadnej funkcji. Dalej obraz z jasnością, kontrastem, ostrością i kolorami, on-screen display, gdzie możemy ustawić język polski, no i na koniec ustawienia systemowe oraz informacje o sprzęcie. Podsumowując, zmiany w nowym Odysseyu G3 są mocno kosmetyczne, dotyczą one głównie wyglądu zewnętrznego, podrasowano delikatnie odświeżanie oraz zwiększono komfort użytkowania tego monitora. Szkoda, że nie poszło to w parze z próbą zniwelowania mocno widocznego ghostingu, który tak jak w starszym modelu może przeszkadzać, no i ucierpiał też kontrast, który jest znacząco mniejszy niż w przypadku starszego modelu. Niemniej jednak to dalej monitor o bardzo dobrej jakości wykonania, ultra wygodny w użytkowaniu, no i ta cena, ponieważ na dzień, kiedy nagrywam ten odcinek, kosztuje on w x-komie 899 zł, czyli całkiem spoko. Okej, kończymy na dziś. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i za to, że dotrwaliście do tego momentu. Klasycznie piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat Samsunga Odyssey G3, no i jakie inne monitory chcielibyście zobaczyć w przyszłych recenzjach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zasubskrybujcie nasz x-komowy kanał na YouTubie. Jeżeli jesteście ciekawi, z jakich sprzętów korzystam, w opisie tego filmu podpiąłem Wam pełną listę moich gratów. No i co? Widzimy się już za niedługo w kolejnych materiałach. Mówił do Was Hutson. Trzymajcie się. Pa!